Siemanko, więc witam was ponownie, a więc teraz jesteśmy w jakiejś chatce. Nie wiem nawet, co mamy zrobić. Tu sobie weźmiemy żyćka, bla bla bla. Co my tu mamy? Runę, o, to sobie coś kupimy. Weźmiemy sobie zwinność. Dobra. Teraz jak się dostać do tego domu? O, tam ktoś jeszcze stoi, fajnie. Jest, poszedł. Przecież ja tam nie dolecę. A wiem, tutaj sobie po cichutku po daszku pójdziemy. Pyk.
I just love watching them turn and turn. What, have wheels?
Boję się tam iść.
Yes, around and around, like the cycle of life.
Kurde.
Such a wondrous symbol of the progress we've made in industry and invention.
Czemu nie mogę tam się dostać? Ktoś mi powie?
If you say so, sir. And remember, guardsmen, we must make sure they keep turning.
A tutaj? No to fajnie.
It would look very bad on your record. Very bad indeed, should the factory shut down on your watch.
Nie wiem trochę, jak mam to zrobić teraz, żeby było fajnie.
Yes, sir.
No ale głupio. Strasznie głupio, dobra. Spróbujemy innym sposobem trochę. Że tak powiem od tyłu. Dobra, weszliśmy sobie na jakiś poziom. Nie wiem, tu się nie da, dobra. Po cichutku, powolutku. Oj, tam ktoś jest. A tutaj to nie wiem jak. Aha. Tam jest kabel zasilający, jak widzicie. Bo tutaj się nie przedostanę. Czyli by się zdało tam wejść i to odłączyć. Dobra. Najpierw go zabijemy. Idź. Odwrót.
Mm-hmm.
What was that?
Noż kurde, już mnie zobaczył. A to pedał. Chodź tu. No i co teraz?
Probably rats, whatever.
Pewnie to szczury, tak. No idź stąd. O, następny, no to fajnie. Nie wiem, jak to teraz zrobić, wiecie?
Think you miss your own squad after what happened last night? Indeed, I believe so.
Dobra, jeden poszedł. I teraz trzeba to powolutku, po cichutku odłączyć. Jak ja tam przejdę przez te koło? Lol. Ale jaja. A, bo tam to idzie do góry.
Huh?
Dobra. Już dupa. Zdychaj. No. Fajnie, jak on zacznie do mnie strzelać, to... To będzie niefajnie. Tak, więcej was matka już nie miała. Tak, zastrzel go. O, nie mnie, ty kretynie. I chyba to już wszyscy. Ale ciało nie będę chował. Idę sobie po cichutku wyżej. Myślałem, że tu ktoś jest, ale tu jak widać nikogo nie ma. Ho, lepiej dla mnie. Po cichutku się tu zakradniemy. Pyk. Pyk, wyłączamy koła. I idziemy teraz tam, żeby wyłączyć tą bramę pod napięciem. Pyk. O, tylko jak to zrobić? Nie no dobra, myślałem, że pójdzie mniej sprawnie. Pyk, jeden. Panel. A to mnie zawsze razi, to więc nie wiem, o co z tym chodzi, z tym panelem. Da się stąd wyjść? Normalnie nie. Trzeba wrócić tą samą drogą. Tak więc wyłazimy i idziemy do domu Sokołowa. Aż się boję tu iść. Ale dobrze chroniony. Dobra, włazimy. Pyk, przejdź do północnego coś tam, coś tam. Twoja maska umożliwia ci przybliżanie widoku. Nie chcę lepszego widoku, po co mi lepszy widok? Dobra. Dom Sokołowa, patrzcie jak daleko. Nie, blisko, myślałem, że będzie dalej.
You haven't been think now what?
Łoj, żołnierz. Ciekawe jak mam się dostać.
Something weird going on.
Nie patrz tu, nie patrz tu, bo cię zabiję. Mam nadzieję, że pójdzie. No sio. No i dupa.
Maybe wind or something. What the fuck?
<laughs>
Someone help me out!
Nikt ci nie pomoże.
Dump you in the river. Get him!
Jesteś skazany na siebie. Mam nadzieję, że nie mają pistoletów. O właśnie, ma. Do niego strzelaj. Noż kurde. Strzelaj do swojego, a nie. Mam supermoc, dostałem supermocy. Już po nim. Jeszcze ktoś, dopóki mam moc. Dobra, chyba już wszyscy.
Pass me by. All the others drowned by sickness.
Dobra, żyćka sobie doładowałem. Patrzcie, oni tu wszędzie siedzą. Ja ich uwolnię. Czemu by nie?
Half the city's dead.
Pyk. Wyłazić.
I don't know who you are or why you did this for me, but listen.
Nie wiem, kim jesteś, dobra, lać na was. I tak nie po was przyszedłem.
Nearby, there's a partially collapsed building. Up on what used to be the third floor.
Dobra, tu też jak widać jest pod napięciem.
I used to work there.
To jak ja tam mam wejść? Lol.
There's a safe, and the code is two nine.
I'm not asking to know what's going on.
I tu może być lekki problem.
I was just asking.
Otwórz sejf za ukrytym obrazem. Co? Dobra, idę zobaczyć do tego sejfu, gdziekolwiek on jest. O, ale mnie zlagowało chyba. Dobra, pyk. No kurde, nie tak. Pyk. Nie wiem, co mi da ten sejf za ukrytym obrazem, ale warto to zobaczyć. Oho, warto, warto to zaraz się zabić. Noż kurde, ale to jest takie trochę niedopracowane, albo ja nie potrafię. O. A znając życie, to ja nie potrafię, dobra. Zobaczymy, co jest w tym sejfie. Skąd ja ten szyfr mam znać? To mi pomogło na pewno. Tak, zaraz się zabiję. No to jak ja mam tam przejść? No ej. Dobra, zobaczymy, co tu będzie dalej. Tu mamy jakieś drzwi chyba. Nie. To nie są drzwi. I dupa. To też nie są drzwi. O, tu coś mamy, dobra. Mam nadzieję, że tu będzie wejście. Pyk. Zdałby się ich jakoś zabić fajnie.
Oh, all What the?
Jeden. Kurde, w drugiego nie trafiłem.
By the outside. I'm going to find you, whoever you are, and then I'll demonstrate.
Dobra, zobaczymy z tego. Włączyła szmata alarm. A to dziwka. Dobra, biorę łapkę. I szybko lecę. Wycisz, dobra. Udało mi się wyciszyć i wchodzimy do domu Sokołowa.
Attention, all members of the City Watch.
Trochę się boję,
Dangerous intruder has been spotted on Cauldron Street, near the home of Anton Sokolov, head of the Academy of
bo nie wiem, co, co mnie tu czeka. O, widzicie już, co mnie czeka? Dużo tego trochę tu wszystkiego.
Any personnel in the area are ordered by
That's just ridiculous. What the
Pyk.
Can't one of our own doctors work?
Zabity, dobra. Nie wiem nawet, gdzie mam zmierzać zbytnio.
Don't hesitate to go upstairs and ask the man.
Kurde, ile ich tu jest.
And lose my daily elixir ration? I'm not that.
Idę po cichutku.
This place has gone to the hounds.
If you say so. You two, stop chatting and watch.
Tu gdzieś kabel leci, tylko nie wiem gdzie.
Dobra, ją też zabiję. Albo nie, tylko uduszę. O, ale fajne jęki wydawała. Dawaj chleba. Dobra, trzeba wyłączyć to coś. Oż to. Nie mam żadnych kluczy elektrycznych. Fajnie, nic nie zobaczył.
Things are bad. Could the city get any worse?
Idę go zabić, patrzcie.
Never doubt it.
Po cichutku, powolutku.
What is it?
You're going down!
Kurde, zobaczył.
Die!
Nie lubię tych ziomków z pistoletem.
What I... Assassin, help! Clear the line!
O ty szmato. Dobra.
Oh, I'll find you. Here you are.
Po jednym. Po drugim.
Not be restless. Reveal yourself.
Dobra, mam nadzieję, że to już wszystko. Kurde, ktoś tu strzela.
Assassin, help! Your spirit is failing.
Co to się dzieje? Co oni robią? Lol.
You're gonna bleed, damn you!
Da się go zabić? Tylko jak to zrobić? Łapaj.
Away from the explosion!
Łap. No, po nim. Myślałem, że będzie trudniej. Co on w ogóle miał? Dobra, tu coś mamy. Nie wiem zbytnio, gdzie teraz mam iść, wiecie? Tu nic nie ma. Tu jest kabel, ale też nic nie ma. Wow. Tu jest wszystko zakryte. Idziemy zobaczyć niżej. Może coś pominąłem. Tu nic nie ma. Tu jest coś rozwalonego. Klucz elektryczny. O właśnie. Ten klucz elektryczny chyba tam mi się przyda na górze. Zobaczymy. Idziemy szybko, sprawdzimy. Nasz klucz elektryczny. Zaraz pewnie mnie kopnie to. Dobra, udało się? No i co to mi dało? Nie wiem. Szczerze mówiąc, nie wiem. Bo tu nie ma nic do przełączania. I tu też nie mogę wejść. Dziwna sprawa. Dobra, idziemy gdzieś jeszcze indziej. Przejdziemy ten cały dół, a jak nie, to wtedy tam jeszcze było inne przejście.
Nie, tu nic więcej nie ma, dobra. Idziemy tam. Nie chcę mrocznego wzroku. Dawać mi moją łapkę. Zobaczymy, co tu jest niżej. Wow. Dziwne miejsce. Nie wiem, czy tu w ogóle mam iść. Aha. Ciekawe, co ja tu mam zrobić. To na pewno nie jest tu. Kurde, no i jestem trochę, że tak powiem, w dupie. Wow, jaki ślizg, nawet nie wiedziałem, że tu ślizg można wykonać. Idziemy, przeszukamy wszystko od nowa. Wow, tu jeszcze coś mamy. Obwody ściany. Nie, to nie, na pewno nie to. Ale jaj, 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 jaj. Trochę żem dał ciała. Jeszcze nie wiem z czym. Tu nic nie ma. Tu też nic nie ma. Z tego co widzę, tu też nie, tylko szczury. Tego nie można wziąć. Lol, tu jakaś typka. Tu też nic nie ma. Kurde, ale żem se wlazł. No o co z tym chodzi? Co tam jest? No ale to mi nic nie daje, no. Ale coś mnie kopło. Patrzcie, przeszedłem. Lol. Tego bym się nie spodziewał. Dobra, idziemy do góry. Zobaczymy, co tu będzie. Bo coś tu jest podejrzane.
What was that?
Pyk. Pyk. I gardełko podcięte. Dobra, już mamy dwóch. Nikt więcej? Książka. Winko. Dobra, idziemy dalej. Tylko nie wiem, do których jeszcze drzwi. Tu otwarte, a tu? Tu mamy jakąś windę chyba. Ale nie ma tego, tego bezpiecznika, czyli idziemy tutaj, dobra. Co my tu mamy? Jakaś mapa. Jakaś książka. Biurko. Potrzebne klucze. A skąd ja ci klucze wezmę? I włazimy wyżej. Kurde, ile tu poziomów. Nie wiem, za co się zabrać.
Dobra, coś tu sobie pozabieramy. Książka, bla bla bla. Nic ciekawego. Co zrobiłem? O, zbiornik. Pusty zbiornik, a taki zbiornik nam się przyda do naszej windy. Tylko nie wiem, czy tu nie iść przypadkiem do góry, zobaczymy, co tu będzie. E, boję się tam trochę iść, czyli podjedziemy sobie windą. Bo skoro ten zbiornik już mamy, to jedziemy sobie windą. Pff, zbiornik jest pusty. A właśnie, tam nie było napełniania do zbiorników? Coś mi się tak wydawało. No, ale się nabiegam.
Attention all members of the
Pyk. No właśnie, dobra, zbiornik napełniony.
spotted on near the home of Anton.
Wiedziałem, wiedziałem. Łazimy do windy. I jedymy. W dół? Czemu w dół? Ja chciałem jechać w górę. Szczerze to myślałem, że pojedziemy naprawdę w górę. Bo co to mi da? Przecież ja tu chyba byłem. No tak, no właśnie, tym taką windą przyjadę, jak wszystko chyba zrobię. Tak więc jedziemy do góry, idziemy po tych schodach, bo to wszystko jest trochę dziwne. Mam nadzieję, że ten zbiornik wytrzyma. Dobra, włazimy na samą górę, a potem tu szybko ucieknę tą drogą. Pyk. Pyk, ładnie, pięknie. Po schodach. Tu nic nie ma.
I now turn my hopes and energies to Formula twenty-five, which in conjunction with a high heat therapy, which came to me most vividly in a dream last night.
O, znajdź Sokołowa. E, sam jest, dobra. I dusimy go. I mamy. Chyba wszystko. Po, pozbaw co Sokoła przytomności. No to już mamy. A teraz? Co, mam go nieść? Sobie tu pozbieram. Bla, bla, bla. Dobra. I teraz chyba go niesiemy. Da się tu wejść gdzieś?
What is this?
Dobra, klucz do domu Sokołowa.
Thank you, whoever you are.
Dzięki kimkolwiek jesteś.
In a cage, like an animal. They usually.
I chyba go trzeba porwać, nie wiem.
So I'll just hide in a corner and wait.
Spróbujemy zejść. Tak, o, Samuel, patrzcie, gdzie on jest. Aż gdzieś tam na samym dole. Czyli szybko go znosimy. I zjeżdżamy windą. Boże, Sokołowa im się zachciało. Pyk. Szybko, szybko. Mam nadzieję, że tu już żadnych niespodzianek nie będzie. Chociaż znając moje szczęście, to coś się zdarzy. Dobra, pyk, wychodzimy. Gdzie ten Samuel?
O Boże, jeszcze tam są ludziki.
Intruder has been spotted on Kaldwin's Bridge, home of Anton Sokolov, head of the Academy of Natural Philosophy.
Nie. Muszę go rzucić.
Any personnel in the area are ordered to take all measures to protect Sokolov.
No właśnie, patrzcie, ile ich tam jest. Dobra, czymś ich muszę zabić.
Look out.
Wyboru za dużego nie mam.
Spread out. There's been word of a ruckus. No details.
I'll find you, you hagfish. Damn it. What now?
Granaty.
Assassin! Watch it!
There you are.
Uciekaj. Kurde, zabije mi tego. No właśnie. <laughs> Boże. Wiedziałem, że ja zaraz coś narobię. Zginął mi ten cały ziomek. Dobra, bierzemy go od nowa, Boże. Teraz zrobię to trochę inaczej. Po prostu rzucę tam im tego granata i będzie wsio po wszystkim. No i idź szybciej rzeź. Dobra, przeskoczyłem sobie. Następnie go rzucę gdzieś tam i rzucę im tego granata, bo nie chce mi się ich wszystkich zabijać powoli. Szybko, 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 szybko. W tę stronę? Nie, w tę. Wiedziałem, że zawsze złą stronę wybieram. No czemu nie mogę z nim biec, no? Dobra. Sokołowa kładziemy tu. Wyłączamy. Bierzemy sobie granata.
Spread out. There's been word of a ruckus. No
Think you're being
I jeszcze jednego.
details yet. All members of the City Watch.
Ale ich pięknie wyrzuciło w powietrze.
Dangerous intruder has been spotted on Kaldwin's Bridge, near the home of Anton Sokolov, head of the Academy of Natural Philosophy.
Chodźcie się bić. Mogę się teraz z wami lać.
Personnel in the area are ordered to take all measures to protect Sokolov.
Oż ty, frajerze. Tak, zaraz mnie zabiją.
Check everywhere.
Patrzcie, ile ich tu jest. O, wpadłem w furię. Dobra, chyba po wszystkim. Ja sobie go teraz biorę. Chodź tu. Chociaż nie wiem, czy tu wszyscy pozabijani. Idziemy do Samuela. Gdzież on jest? Patrzcie, on gdzieś pod nami. Gdzie on jest, lol? Dobra, zeskoczę sobie tu. Ech. I mamy Samuela.
The royal physician himself.
Świetnie ci poszło, rzuć go tu i ruszamy.
Made a neat job. Drop him here and we'll be off.
Dobra, płyniemy. Tak, zabierzemy Sokołowa do pubu. Opcjonalnie zbadaj safe, ale tego mi się nie chciało. Dajemy dalej. Wczytywanie mamy.
Pyk. Dopływamy do baru. Ale patrzcie, jak on wygląda. Jak jakiś dziwny człowiek. Medyk od siedmiu boleści. Ale to była z trudniejszych misji, jak widzieliście.
They set up a cell for Sokolov's old kennel.
Musiałem trochę ich pozabijać.
Shackles and everything.
We wcześniejszym nagraniu trochę parę razy zginąłem.
Big shop making up straw and old dog poop. From what I hear, he's worked worse places.
Wiadomo, każdemu się zdarza, tam na mnie już czekają.
Guess we all have at that.
Nie wiem, kto to. A ten mój główny ten, pan i władca. Dopływamy. Pyk. Siemanko, przywiozłem wam coś. No, już idzie. Wyłaź.
Well done, Corvo. Well done.
Dobra robota.
I doubt a dozen soldiers could have done it better.
Dobra, udało się.
Sokolov's knowledge will enable us to strike at the Lord Regent directly, and ultimately help you get your life back.
Już wkrótce nie będziesz musiał się kryć. No to pewnie jestem blisko końca gry.
Soon, you won't have to hide in the shadows. The royal physician is brilliant, but he was a fool to protect the Lord Regent.
Cesarski medyk jest błyskotliwy, bla bla bla.
Sokolov gave us the elixir, the war machine.
Coś jeszcze mam zrobić?
He could have made us a great nation. Now he pays the price for siding with the tyrant.
A teraz płaci za odpowiedzie, za opowiedzenie się za tyranem, tak jest.
You have my thanks, sir.
Ogromne dziękuję, sir.
If you wish to get some sleep, now is a good time.
Dobra. Porwij Sokołowa, udało się, tak, sen mi się przyda. Prześpimy się. Wczytywanko. Pyk.
Corvo!
O, obudź się.
You were making funny faces while you were sleeping.
Jak śpisz, to robisz śmieszne miny, super. O co chodzi?
I decided to nap here in your room while Callista was taking her bath.
Uznałem, że prześpię się w twoim pokoju, gdy Kalista się kąpie. Powiedziała mi, że w razie kłopotów mam zawsze uciekać tutaj.
She told me if there's ever trouble, I should always run here.
Dobra. Możesz zostać tu. Dobra.
Callista will come get me when she's done with her bath.
Spoko.
Thanks, Corvo.
Dzięki, Corvo. Teraz mi lepiej.
It makes me feel better.
No. Dobra. Ja sobie teraz zapisuję i widzimy się w kolejnym odcinku, gdzie przesłuchamy tego Sokołowa. Cześć.